Siemanko, z tej strony Vilgo98, jest dzisiaj ze mną Husaria_102
Siemka.
i Plasky.
Siema.
Jesteśmy na Hide and Seeku. Na serwerze MC Survey oczywiście. Widzimy się po dość długiej przerwie. No, nie wiem. Husaria, pamiętasz, kiedy ostatnio nagrywaliśmy? 3 miesiące temu? Czy dłużej?
No coś koło tego.
Zaczekaj, zobaczę.
Może i dłużej.
Nie.
Ty, wielko, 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 no to było gdzieś
Tak, więc zagramy sobie kilka rund w Hide and Seeka. Więc widzimy się na arenie i po przerwie Plasky wam powie, ile nie było odcinka. Jesteśmy już po krótkiej przerwie. Filmik ostatnio był Plasky ile temu?
3 miesiące. I też z Hide and Seeka.
I chyba... No. I jesteśmy na mapie zamek, no, w Hide and Seeku. Jesteście szukającymi, czy...
Jej kurna, jestem drewnem.
Aha, ja melonem. To ty masz dobrze, bo to jest drewniana mapa dosyć.
No i ja jestem biblioteczką, więc mam chyba
<laughs> Drewniana mapa.
To masz jeszcze lepiej, bo ja jestem w jakiejś bibliotece teraz.
przejebane. O, zaczekaj.
Ja znalazłem fajne miejsce do deski.
O, ja się schowałem.
Gdzie ja się schowam, kurna? Melonem.
I kiwam w oko. Bo mam fajnie.
Mhm. A ja sobie pobiegam. Ja dostałem chyba najgorszy bloczek, jaki tu jest na tej mapie. No, dostałem mieczyk już. Poszukam arbuzów. Gdzieś.
I co robi ten mieczek?
Możesz bić osoby szukających.
Aha.
Ale radzę ci nie, dopiero jak on ma tam odrzut jeden, to wiesz. Odrzuci się lekko. Ale wiesz, jeśli cię nie widzą, tylko walą bloczki dookoła ciebie i w ciebie nie walą, to nie bij ich.
Chwila, jeden szuka, tak?
Tak. Chowających czterech, szukających jeden.
Bo jak na razie gościu mnie minął i nie widział.
Tak, bo jesteś bloczkiem.
<laughs> Brawo dla mnie. Zwłaszcza, że się schowałem w bibliotece.
No, jak jesteś biblioteczką, to się nie dziw, masz łatwo się chować. A ja szukam...
No co ty? Jestem w jakiejś biblioteczce koło respa. O, przeszedł koło mnie. Przeszedł.
Jakiś gościu tu łazi, bo się drzwi otwierają.
<laughs> Dobra.
Dziwię się, czemu koleś mnie jeszcze nie znalazł, jak ja sobie ciągle biegam, co nie? Melonem.
No ale gościu koło mnie przeszedł 10 razy, tak?
Znalazłem stragan melonów.
I tekstury mi się przywaliły i teraz widzę, co jest pod ziemią.
Ta, i gościa przy okazji. Który mnie nie widział chyba.
A mam ninja miejsce.
O fuck. O kurna. Ale mnie pacnął.
To znalazł cię?
No jeśli ja ciągle biegam, to wiesz. To ja sobie pobiegam w kółko.
O, jakiś melon mnie. Ty jesteś melon?
Tak.
O, gonił cię.
Dalej mnie goni?
Tak, jest już za tobą.
Ale mnie...
Minąłeś mnie w takiej biblioteczce po lewej.
No nie Co to za antycheaty? Nie używam cheatów, ludzie. Ja sobie będę biegał w kółko, pierdzielę. Goni mnie?
Kurde, kolejna biblioteczka jakaś przyszła.
Kolesiowi się znudziło gonienie mnie. <laughs>
Kurwa, bał się gościu.
No koleś nie jest jaki... A! Z drugiej strony mnie wziął. Goń mnie, goń.
Tam się jakaś dziwna deska. Goni cię nadal?
Szczerze nie jestem pewien.
O, obróć się, bądź hardcorem.
Nie, ja F5 se klikam. Dobra, zrobiłem najgłupszą rzecz, jaką można, bo uciekłem sobie arbuzem do biblioteki.
Aha. Ja jestem biblioteczką.
A ja arbuzem, który stoi na schodku.
Fady XD odrodził się i szuka.
No.
Teraz się zastanawiam, czy mam spieprzyć, bo jest już koło mnie.
Dobra, jestem stałym bloczkiem melon, chowającym się w podłodze.
Ja się chowam na ścianie, mam na łbie... No. Mam.
No, widzę go.
Masz? Tego Feda, coś tam?
Znaczy, widzę go.
To weź odwróć uwagę, będę ci wdzięczny.
To ja się chyba schowałem w jakimś uber miejscu.
<laughs> Nie, ale mnie też nie widzą.
A czy wy mieliście tutaj bardzo fajnie, bo wy dostaliście albo biblioteczkę, jeden z was dostał, a drugi z was dostał deskę.
Ja. <laughs>
To nie deska, to drewno.
A ja kurna jestem melonem.
Jeden ping. Było się schować wśród owoców.
Właśnie teraz biegnę na stragan z melonami.
No. Jeszcze 30 sekund, 33 dokładnie, 32, 31. No, tak fajnie.
Dobra, raczej to wygramy.
Raczej. I za chwilę mnie przypierdoli. Ha, ha, ha. Chwila. Znalazł jednego?
Jestem skryty w trawie, w dziurze i wiem do wykrycia.
Oj,
No ja stoję na straganie z melonami.
I ja stoję na biblioteczce. Ja na respie stoję.
Ja stoję blisko respa. O, idzie, idzie tu, idzie tu.
O, jeszcze 6 sekund. 5. O, jest tuż koło mnie. 3, 2, 1. Przegrał.
No ja go zacząłem bić. Dobra, widzowie, widzimy się zaraz na kolejnej arence.
Aha.
Dobra, jesteśmy już na kolejnej arenie. Teraz mapa Viper. I znów mało osób. O Jezu.
No i kij, będzie ładnie. Arena wystartuje za. Ło. Jestem.
Jej, jestem kowadłem.
A ja jestem tą rzeczą, co się na nich wytwarza. No.
Craftingiem.
O. Tylko gdzie coś...
O, widzę cię. Widzisz kowadło skaczące?
Tak, ale tu są dwa takie, a ja... O. Co? A widzisz.
Ty stanąłeś craftingiem na craftingu drugim?
Nie, co ty za idiotą nie masz?
Nie do końca.
Ale tu jest crafting. Ej, ale jak się wyświetlam, to się wyświetlam na ziemi, czy...
Znaczy jak cię ktoś, wiesz, każdy cię widzi jako bloczek taki normalny. Czyli stoisz na ziemi.
Aha, okej. No to jeszcze bardziej w CS łapię.
No. Odcinki z CS-a też będą pewnie.
No to widzisz, masz kolegę do grania. Gdybym miał bana, to już pewnie już byśmy nagrali 10 odcinków. Super 1.
No.
A ty, Plasky, czym jesteś?
No, craftingiem, workbenchem.
O, Husaria, ty szukasz. Widzę cię. A, przechodziłeś też koło mnie.
A ja poluję na Plaskiego.
Cholera!
<laughs>
O kurwa.
Ty crafting gonisz? Dawaj Plasky, zabijemy szukającego.
Jakiś drugi przeszedł koło mnie. To jest dwóch craftingów. Dwa craftingi.
No. Ale ciągle jest mało osób, co jest chamskie.
Jeden zapieprza po mapie. Ale ja gdzieś jestem z dala od tego, od respa, powiem ci.
Ja niedaleko.
190 sekund. Aha.
No.
Nadal mnie nie masz.
User in your channel timed out.
Serio. Au.
Zostałem mianowany jako szukający.
<laughs> Wywaliło go znowu.
No.
User entered your channel.
Wiemy. Nie musisz mówić.
Jej, znowu się stało to, co się miało.
Teraz ja jestem przez ciebie szukającym.
No to mnie znajdź.
Mnie wychrzaniło z serwera.
No ale gdzie ja jestem tak naprawdę?
Ja mam nosa do tego.
Ja poszedłem tak jakoś gdzieś, wyszedłem z tego. Z tego, jak to się nazywa? Z respa. Poszedłem tam w stronę tych białych, to znaczy lodu.
Dobra, nie przeszkadzaj mi teraz, bo gonię crafting. Ja jaką mam pewność, że ty mnie nie trolujesz. Gdzie on? What the hell?
To na pewno nie ja, bo ja stoję. Uwierz mi, ja stoję.
Dobra, złapałem kogoś. Losie.
Po co miałbym cię trollować?
Nie wiem, żebym biegał w kółko i w kółko. Aha. Koniec rundy.
A.
Skończyliście już?
Tak, to widzimy się na kolejnej arenie zaraz i już ostatniej. Okej, jesteśmy już na trzeciej mapce, która się nazywa Hotel.
Może...
No. Czym jesteście?
Nie powiem ci, bo jeszcze
Jestem kurna, nie
Ja
kto szuka?
powiem.
jestem tym takim drzewkiem.
Jestem gramofonem.
Jakiś Mati, a ja jestem piaskowcem. Cholera, gdzie ja mam się schować?
Znaczy, ja... <laughs> O Jezu, piaskowcem masz przesrane. Widzę dwa piaskowce biegnące koło siebie.
Nie, dwóch... No, to ja idę ten po schodach jestem.
No, ja jestem tym drzewkiem, tym dżunglowym.
A nie, mam tu fajnie, tu mam fajnie.
Jestem drzewkiem dżunglowym.
Tu jest dobrze, bo tu jest dużo piaskowców.
Tutaj są piaskowce na tej mapie w ogóle?
No, zobacz.
Jestem tym gównem, co gra, kurna.
O, już mam miejscówę.
Tak, już mnie koleś widzi. Proponuję chować się w...
Widziałem cię, Wilgo, jak popierniczałeś tam.
Nie.
Może się gościu nie kapnie, że piaskowiec stoi na wełnie. O ja. No ciekawie, ciekawie.
Widzę gościa, jak szuka, ale mnie znaleźć nie może.
<laughs>
Jest, uciekam. No nie, uderzył mnie. Nie, ta runda nie była dla mnie, ale ja was znajdę. Ja to wiem, tak.
Co, szukasz?
Zabił mnie koleś.
Szukający dwaj.
Gościu się przelazł koło mnie i poszedł dalej.
<laughs> To.
No to jest fajne takie.
No Matis, czy nie wiem, coś takiego.
O, cześć lampa.
Gościu cały czas koło mnie łazi i mnie nie widzi.
Dobra, złapałem kolesia jednego. Gdzie na tej mapie są piaskowce walnięte?
<laughs>
Chyba wiem, gdzie są już piaskowce.
Wilgo też cię widział.
What? Węgiel? Jezu.
190 sekund do końca. A on nadal mnie nie znalazł. I fajnie.
Przelazł gościu mi dosłownie kratkę przede mną.
Mam nadzieję, że to nie byłem ja.
Nie, nie.
Dobra, złapałem węgiel.
Fuck, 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 fuck.
Nie ma za co, Plasky.
Stań się.
Już trzech złapałem, jestem w tym dobry.
Czemu mam odczekać chwilę? Ja chcę szukać.
Nie, doniczką nie jesteście.
Chcę szukać.
Chudzere, ty mówisz, że mnie gdzieś widziałeś, tak? Dobrze słyszałem?
Dobra, szukam. Jestem koło tego Mati. I czym był Husaria?
Właśnie nie pamiętam. What? Co jest?
Też wam się tak zlagowało?
Znaczy mnie zblokowało.
No właśnie mnie też takie...
Taki tak zwany anti-cheat.
Dobra. Anti-cheat.
<laughs>
Nie, śmiejesz się, jesteś gdzieś tu.
Gdzie jesteś, Vilgo?
Nie wiem, ale Husaria się zaśmiał. Byłem gdzieś koło niego.
Gdzie jesteś? Bo ja tak ci pomogę.
W takiej jadalni jakby.
Na dole?
Gościu mnie załatwił. Łaziliście, cały czas koło mnie żeście łazili.
No serio?
No. Ten, placki prawie, placki ten, był już przy mnie prawie.
Chowający został ostatni.
Ale to poszedł dalej.
Chowający został ostatni.
Jakiś gościu znalazł.
Nie, w kiblu już byłem.
Husaria odrodził się i szuka. O, Husaria! Za tobą, za tobą.
Cześć.
Dobra, szukam gościa.
Szukajcie kogo ich.
Przepraszam.
To znaczy jego.
A ten gościu czym jest?
Nie wiemy. Ja bym poszukał go na dworzu. Szczerze.
Jest dwór? Szukajcie takich nierówności, bo to jest zawsze
A czy wypełnienia nierówności?
najczęściej.
No też ja tak stałem nierówno.
O!
Cały czas.
O, cześć, Husaria. Ty byłeś tym gównem grającym, przypomniało mi się.
Stałem, ja tutaj stałem, patrzcie.
Tu?
Tutaj stałem.
Ale jeśli ktokolwiek myśli, to wypełniaj te nierówności właśnie, żeby to było trudniej znaleźć.
Myślę, że jak ja robiłem?
Ale jeśli ktoś zna mapkę, to wiesz. Znaczy ty nie wypełniłeś nierówności, bo stałeś tak niego wokół niego w dupę.
<laughs> Poprzednim razem wyszło.
Poprzednim tak, tym razem nie. Właśnie coś mi tu... Znaczy fajnie stałeś, bo stałeś w ciemności.
Dlatego nie dało się rozpoznać bloków. To też brałem pod uwagę.
Znaczy... Ja się tam przyjrzałem, co nie? I...
Bo ci powiedziałem, jakbym wiedział, że będziesz szukał, ci kurwa bym powiedział.
Ty, gdybym Gdyby mnie koleś nie zabił, no to bym nie szukał.
Dobra.
Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Teraz już będą częściej. <laughs> Dużo częściej. Więc...
Oczywiście z nami.
No, albo jeszcze z Grzegorzem 55.pl.
Ja.
No.
Im rzadziej.
Więc... Łapkujcie. Udostępniajcie.
I polubcie mój kanał.
Subskrybujcie. Tak, polubcie kanał Plaskiego. Link dodam w opisie. Więc na razie, pa, cześć. Wy się nie pożegnacie?
Nara.
Raz, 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 Mario.
<laughs> Znowu.
Dobra, narka.